I'm gonna take you down here to a spot where I actually saw something really weird.
Zawiozę cię do miejsca, gdzie zobaczyłem coś dziwnego.
And whatever it was, I even got a photo of it.
Nawet zrobiłem zdjęcie.
It's it.
Proszę.
Right down there in that body of water.
Tam jest zbiornik wodny.
You know, I was patrolling the property this morning, doing some surveillance and checking the trail cams for trespassers, and right down there in these weeds, sounded like water movement.
Dziś rano patrolowałem teren i sprawdzałem kamery śledzące, żeby przyłapać intruzów. W tamtych zaroślach usłyszałem plusk wody. Szybko wyjąłem telefon i zrobiłem zdjęcie.
And I was able to grab my phone, and this is what I got.
Co to ma być?
But that's a huge, whatever it is.
Coś dużego.
And there were no legs that I could see whatsoever.
W dodatku nie dostrzegłem, żeby miało nogi.
It looks like the tail of it's back here, but that's only about twelve to thirteen feet sticking out of the water.
Przypominało grzbiet z ogonem, ale z wody wystawały jakieś trzy metry.
The other half is diving straight down.
Druga połowa była zanurzona.
I don't know what in the hell it was. I've never seen anything like it in my life.
Nie mam pojęcia, co to. W życiu czegoś takiego nie widziałem.
It's a serpent-looking thing, but it's got scales like an alligator would all along its back.
Ten stwór przypominał węża, ale wzdłuż grzbietu miał łuski jak aligator.
But I'll tell you one thing, it definitely wasn't the trespassers.
I to na pewno nie byli intruzi.
I went over the whole damn property and took the S D cards off of every camera that we got.
Obszedłem cały teren i wyjąłem z kamer karty pamięci.
Really?
Yeah.
What'd they show?
Co zarejestrowały?
Look at this.
Spójrz na to.
Now, this is four different cameras right here.
Mamy tam cztery kamery.
That's up at the gate.
Ta jest przy bramie, ta przy stawie, a ta przy
That's the ponds. That's the creek.
Yeah.
potoku.
All right, now watch this.
A teraz popatrz.
What the hell?
Three cameras at exactly the same time get blacked out.
Co jest grane? Trzy kamery wysiadły dokładnie w tym samym czasie.
Play it back again, Charlie. There's no way that could
Odtwórz raz jeszcze,
Okay.
happen.
bo to niemożliwe.
I, it's just lost. I lost it.
Przestały nagrywać.
Charlie, boy, that's three oh eight right there on all the cameras.
Wszystkie dokładnie o trzeciej zero osiem.
It's to the second, and then came back on.
Co do sekundy. A później obraz wrócił?
How in the hell could they jack with the game camera that far away?
Jakim cudem wyłączyli kamery z takiej odległości?
I don't know. You know, more mystery at Blind Frog Ranch, all I can say.
To kolejna tajemnica rancza Blind Frog.
That's wild.
Ale numer.
Hey, I'm starting to see a lot of mineralized rock.
Widzę coraz więcej zmineralizowanych skał.
Really interesting.
Ciekawe.
See all that?
Popatrzcie, to żyły kwarcu.
There are quartz veins, Ryan.
Quartz leads to gold, huh?
A kwarc prowadzi do złota?
Yep, that's what they would have followed.
Na pewno by tędy poszli. Chad, James i Ryan idą za śladem oka Mormonów do kanionu, który wypatrzyli trzy kilometry na południowy wschód.
I think we're in the right area.
Obiecujący teren.
What is that?
Co to?
You guys see kind of what looks like a stacked row of rocks?
Widzicie stertę ułożonych kamieni?
Yeah, it looks different than everything else.
Wyraźnie się wyróżnia.
Kinda looks like where we found the gold ingot.
Przypomina miejsce, gdzie znaleźliśmy sztabki złota.
I see almost what looks like a stacked row of rocks up here, and above that, it looks to be some kind of a depression or a void.
Widzę jakby kopiec z kamieni, a powyżej jest jakieś zagłębienie lub pusta przestrzeń.
Let's check it out.
Warto sprawdzić.
There's a lot of what looks like tailings over here.
To mi wygląda na pozostałości po płukaniu złota.
All this crushed up rock like this?
A ta pokruszona skała? To nie jest naturalna formacja.
That's not normal.
Yeah, it looks like they were mining.
Chyba ktoś tu coś kopał.
Look here.
Popatrzcie.
It's like everything caved in.
Jakby wszystko się zapadło.
That was an overhang.
To był nawis.
They blew that up and sealed this hole full of rocks.
Założyli ładunki i odłamki wszystko zasypały.
It's obviously something important that they covered up.
Na pewno ukryli tu coś ważnego.
I, I think you're right on the money.
Chyba masz rację.
Are you seeing anything?
Widzisz coś?
It's too tight.
Za wąsko.
But guys, you can feel cold air coming out from down here.
Z dołu wydobywa się zimne powietrze.
Are you me?
Mówisz serio?
That's how you know there's a cave or not.
To sugeruje obecność jaskini.
Exactly. You can feel the movement of ice cold air.
Czuję powiew chłodnego powietrza.
There's a hundred percent there's a cave.
To była jaskinia.
Feel that? Feel that? It's like an ice cube.
Czujesz? Jak lód.
Feel that?
Freezing.
Zimny, naprawdę. Powiew zimnego powietrza sugeruje, że pod ziemią znajduje się jaskinia. Różnica między temperaturą na powierzchni i pod powierzchnią tworzy układ podciśnienia, który pozwala oszacować wielkość podziemnej jaskini.
Look at that. It's sucking it in.
Normalnie wciąga powietrze.
Look where it's going. It's going right down.
Pushing up.
It's going down that way.
Spójrzcie, dokąd prowadzi.
Yeah, to the south.
Głębiej w tę stronę.
Right towards Blind Frog.
Na południe, w stronę rancza.
You know, there's, there's something metal down here.
Tu jest coś metalowego.
Pull it up, dude.
Wyciągaj.
Is that?
Co to?
That's an iron spike, look.
Żelazny hufnal.
Like a railroad spike, huh?
Gwóźdź kolejowy?
Yeah.
Someone hit it in with a hammer.
Ktoś rozbił go młotkiem.
It's all deformed. That could be a railing system in here.
Możliwe, że to fragment torów lub oszalowania.
Yeah, that's exactly what it is.
They had a railing system in here hauling the out of here.
Na to wygląda. W całej dolinie występują tego typu elementy.
This is definitely a mine shaft of some kind. a hundred percent that was blown up and covered.
To musiał być szyb kopalni, który potem wysadzili lub zasypali.
They're hiding something, obviously.
Najwyraźniej chcieli coś ukryć. Znalezienie elementu systemu kolejowego oraz wypłukanych kawałków kwarcu sugeruje, że zasypana jaskinia była kiedyś kopalnią. Pytanie brzmi, czy to jedno z siedmiu wejść do zaginionej kopalni Rhodesa, o której mowa w dziennikach Mormonów.
We found all these tailings all over the place.
Znaleźliśmy ślady po płukaniu, a potem ten żelazny gwóźdź.
And then we find this iron spike. It's at least nineteenth century from all the oxidization that has occurred.
Stopień przerdzewienia wskazuje na dziewiętnasty wiek.
It looks like a collapsed mine.
Jaskinia wygląda na zasypaną kopalnię i mamy tu wejście do podziemnego systemu.
This is an entry into the underground system.
This is what we've been looking for.
Tego właśnie szukaliśmy.
Look at This whole thing's just gonna keep collapsing.
Ale jaskinia nadal będzie się zapadać.
There's no way I can keep pulling out these little pebbles and make any kind of headway.
Wyjmuję odłamki skał, ale tak nie poszerzę otworu.
It's gonna take something bigger.
We need equipment in here.
Potrzebny jest ciężki sprzęt.
Is there even a way to get an excavator up here?
Musimy go tu ściągnąć. Możemy sprowadzić tu koparkę?
I don't know how the hell you bring an excavator in here.
Nie wiem jak.
You'd need a Chinook.
Potrzebny byłby śmigłowiec.
Also, we're on B L M land.
Jesteśmy na terenie publicznym.
We can't just keep digging. We have to get the proper permits.
Nie możemy tu kopać bez zezwolenia.
We have to check to see if anybody has a claim in this area.
Trzeba sprawdzić, czy ktoś ma prawa do tej działki, a to potrwa kilka miesięcy.
That could take months.
Look at all this tailing. They've been digging out of this for years, man.
Spójrzcie na te odpady. Kopali i płukali kruszec przez wiele lat, a w dziurze jest zimno.
And you stick your hand in there, it's cold. There's a mine in there, a hundred percent. But to get all that, we'd have to have a major mining operation 'cause these are huge boulders we'd have to pull out.
To musiała być kopalnia. Żeby wydobyć wszystkie głazy, potrzebne są poważne prace górnicze.
We can't get equipment in here. We gotta get mining permits.
Nie ściągniemy tu sprzętu i musielibyśmy zdobyć pozwolenia.
We gotta do all kinds of, I mean, <laughs> it's a shame, but we just can't dig this out.
Całe mnóstwo zachodu.
The only way this thing is gonna get opened up is with a major mining operation.
Aby się dostać do jaskini, trzeba by rozkopać kawał terenu.
I want in. I want in now.
Chcę tam wejść, ale to niemożliwe.
It's not gonna happen.
Like, I'll keep moving the boulders, but I just
Poprzesuwam trochę głazów, ale
It's not gonna happen right now.
You just can't get these big ones out of the way without equipment.
teraz nie damy rady. Bez sprzętu nie usuniesz większych skał.
This is an entry into the underground system.
Znaleźliśmy wejście do systemu jaskiń.
Unfortunately, we're gonna have to find another way into the underground.
Niestety nie możemy z niego skorzystać.
We might not be able to get in here, but look where this tunnel is pointed.
Trzeba znaleźć inne. Korytarz prowadzi w kierunku rancza.
It goes down directly toward the ranch.
To jedno z siedmiu wejść, o których mówią dzienniki Mormonów.
This is just one of seven entrances, according to the Mormon Journal. The other six could be off B L M land, maybe even on our property.
Pozostałych sześć może być poza terenem rancza, ale też na nim.
So this might connect to the keyhole cavern system.
below Blind Frog Ranch.
Korytarz może być połączony z systemem jaskiń pod ranczem?
They're all connected.
Wszystkie są połączone. Wejście do jaskini jest zablokowane i nie można też użyć ciężkiego sprzętu. Ekipa musi znaleźć jedno z pozostałych sześciu wejść bliżej rancza.
Yeah, let's go.
Zbierajmy się.
Blind Frog Ranch is right down this way, and the cave appears to lead directly to it.
Ranczo leży w tamtym kierunku, a ta jaskinia najwyraźniej do niego prowadzi. Ekipa idzie śladem korytarza i ma nadzieję, że zlokalizuje miejsce, gdzie tunel łączy się z systemem jaskiń pod ranczem.